Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam, jak się dostać do żarówek tylnej lampy oświetlenia wnętrza. O wiele łatwiej by było zrobić to obiema rękoma. Ja mam tylko jedną wolną, ale spróbuję. W każdym razie należy to podwadzić, chociażby paznokciem. I wystarczy to odgiąć. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Są takie zaczepy. Ta pokrywa się trzyma tylko na tych zaczepach. Raz, dwa, trzy, cztery. I mamy już dostęp do samej lampy. Żeby założyć z powrotem, wystarczy po prostu docisnąć na zatrzaski. Więc tak jak widać, jest to bardzo proste. Zachęcam do obejrzenia kolejnych filmów.